Cześć! Ostatnio rozmawialiśmy o różnych gatunkach w malarstwie.
Obrazy były o różnej tematyce.
Czyli przedstawiały różną treść.
Dziś przyjrzymy się im jeszcze bliżej.
Zajmiemy się kompozycją.
Będziemy komponować muzykę? Miało być o malarstwie.
Kompozycja może być w muzyce, literaturze i w matematyce.
W grafice komputerowej, a także w sztuce, w plastyce.
I tym się dziś zajmiemy.
Kompozycja to układ elementów, które tworzą ze sobą całość.
Czyli dzieło, które zawiera połączone ze sobą składniki.
Składniki prawie jak przy pieczeniu ciasta.
No, może trochę inne.
Artysta w swojej kompozycji umiejętnie dobiera takie elementy jak kolory, kształty, faktury, proporcje, żeby osiągnąć zamierzony efekt plastyczny.
Zwraca uwagę na położenie szczególnych elementów.
Czasem do siebie podobnych, a czasem kontrastujących.
Istnieje kilka rodzajów kompozycji.
Najłatwiejszą jest kompozycja zamknięta.
Wszystkie elementy obrazu są w niej tak ułożone, by mieściły się całkowicie na płaszczyźnie i nie wychodziły poza ramy.
Jej przeciwieństwem jest kompozycja otwarta, która najprościej mówiąc wychodzi poza ramy obrazu.
Jest to po prostu wybrany odcinek oglądanego świata.
Mamy wrażenie, że ramy odcinają ciąg dalszy.
Ale możemy go sobie wyobrazić.
Często sami tworzycie kompozycje otwarte, fotografując piękne, rozległe krajobrazy.
Kompozycja otwarta może dotyczyć również jednego przedmiotu, który będzie ucięty przez ramy obrazu.
Na przykład
Mona Lisa. Nie widzimy jej całej sylwetki.
No tak, wydaje się nie takie trudne.
Bo to proste.
Są jeszcze kompozycje statyczne, dynamiczne i rytmiczne.
Kompozycja statyczna to ustawienie elementów w taki sposób, by sprawiały wrażenie nieruchomości.
To takie spokojne, łagodne, opanowane dzieła, przy których można się zamyślić i zadumać.
Wiem, to portrety i martwa natura.
Brawo! Bardzo dobrze skojarzyłeś.
Zaprzeczeniem tej kompozycji jest kompozycja dynamiczna.
Czyli musi się ruszać.
Tak, przedstawia obiekty w ruchu.
Występują tam elementy ukośne, krzyżujące się ze sobą linie, silne kontrasty.
A rytmiczna?
W muzyce jest rytm.
Zgadza się, czyli powtórzenie pewnych elementów w regularnych odstępach.
Wystarczy wymyślić wzór, a potem powtórzyć go kilka razy.
Na przykład?
Mogą to być figury geometryczne, plamy barwne, linie, ale nie tylko.
A na końcu kompozycja, którą lubię najbardziej, symetryczna.
Przez środek przechodzi linia, taka oś symetrii.
Jak w matematyce.
Dokładnie.
Elementy są równomiernie rozłożone po obu jej stronach.
Jakbyśmy widzieli lustrzane odbicie. Wszystko jest wyrównane i przemyślane.
Symetrię często widzimy w budowach, na przykład Belweder w Warszawie czy Wersal we Francji.
Dość tego gadania.
Sami spróbujcie stworzyć którąś kompozycję.
A może nie jedną.